Wysyłanie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konta poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail. Kliknij ikonę Aplikacje, znajdującą się na ekranie głównym. Dotknij ikonę E-mail. Skrzynka odbiorcza zostanie automatycznie odświeżona. Aby utworzyć nową wiadomość e-mail, dotknij ikonę Utwórz wiadomość. W polu tekstowym do wpisz adres e-mail odbiorcy. W polu tekstowym temat wpisz temat wiadomości. W polu tekstowym wiadomość wpisz treść wiadomości. Aby dodać załącznik, dotknij przycisk Dołącz. Z listy wybierz rodzaj elementu, który chcesz dodać jako załącznik. Dotknij na przykład Moje pliki. Plik, który chcesz dodać jako załącznik, musi znajdować się w pamięci telefonu lub być wcześniej do niego przesłany. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematów Przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami. Wybierz na przykład Attachments, a następnie Umowa PDF. Potwierdź, dotykając OK. Aby wysłać wiadomość, dotknij Wyślij. Wiadomość została wysłana. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.